Siemanko widzowie, szybkie info dla was. Po pierwsze, to nie będzie filmików teraz przez trzy dni, czyli wtorek, środa, czwartek, ponieważ nawarstwiło się dużo problemów technicznych i też y, trochę takich prywatnych, muszę rzeczy zrobić. No i nie zdążyłem nagrać y, filmików, żeby były codziennie. Ale wracamy w piątek. Ogólnie tutaj wam puściłem, znaczy gram sobie w D S J trójkę, żebyście w ogóle mieli na co popatrzeć w trakcie tego info. E, czyli tak. Kolejny filmik wpada w piątek. Jeszcze nie wiem, z czego on będzie, może Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia jeden. Może zrobimy jakiegoś live'a w zamian za to, że nie było tych filmików. I co jeszcze? Właśnie. Seria ze Ski Jumping... Z jakiego Ski Jumping znowu? Z R T L Ski Jumping dwa tysiące siedem jest zawieszona, ponieważ po update'cie Windowsa się zepsuło totalnie, na razie nie wiem, jak to naprawić. Też ludzie nie wiedzą inni, bo dużo osób ma ten problem i na razie nikt nie wie, jak go naprawić, ale może się uda kiedyś. Także na razie ta seria jest zawieszona. No i druga rzecz to seria ze skoków dwa tysiące pięć. Także się zepsuła po update'cie Windowsa dziesięć. No i także muszę ją na razie wstrzymać. Myślę, że sobie wrócimy do tych serii. Save'y cały czas są. Może spróbuję to odpalić na jakimś Virtual Boxie czy mm, coś takiego. No kiedyś spróbuję to naprawić. Myślę, że się uda w końcu. Jakoś. No i co? Robimy sobie jakieś inne serie za te gry na razie. E, widzicie, że już skoki dwa tysiące sześć się zaczęły. Minecraft się zaczął. Ale Minecraft będzie odcinek rzadko wpadał, tak nie wiem. Raz na tydzień, dwa tygodnie. Jak na razie, więcej będzie w lecie innych gier. I co ja wam powiem? No i ja w sumie jestem otwarty na jakieś propozycje w komentarzach do jakiejś jeszcze jednej serii na zastępstwo. Mogą być jakieś skoki, także możecie pisać w komentarzach, co byście chcieli. Może akurat któraś gierka mi tam siądzie i sobie zrobimy serię z tego. Hmm, czy coś mam wam jeszcze do powiedzenia? No nie wiem. Poskaczemy sobie jeszcze chwilę w tym D S J trójce, bo zapomniałem, jak się tu skacze w ogóle. A kiedyś dobrze mi tu szło. Aha, no tak, mam wiatr w plecy, to co ja się dziwię. Jeszcze raz sobie spróbujemy. Znowu wiatr w plecy. Znowu wiatr w plecy. Oj. Z D S J trójki też może będzie kiedyś jakaś seria. Coś zrobimy. Tylko że, tak wiecie, nie da się wszystkiego naraz. O, no i teraz tym wiatrem to już lepiej leci. Ale to i tak nie to. To i tak nie jest ten wiatr jeszcze. Zmienia się on? Trochę się zmienia. No dobra, spróbuję sobie jeszcze raz.
Hmm. No także piszcie w komentarzach, jaką byście chcieli jeszcze ewentualnie serię na kanale czy coś. E, możecie ogólnie wspierać mój kanał, jeżeli ktoś tam ma za dużo pieniędzy czy coś. <laughs> To zapraszam do wspierania kanału, możecie sobie kliknąć ten przycisk wspieraj, tam jest taki filmik, przygotowałem, co zyskujecie dzięki temu wspieraniu. No i czekamy cały czas na pierwszego wspierającego. Takich info. A, aha, dużo komentarzy dostaję, skąd y, pobrać skoki narciarskie dwa tysiące sześć, jak je zainstalować. No bez przesady, panowie, no. Przecież gościu jakiś inny odpowiadał wam linkiem w komentarzach, gdzie zrobił specjalnie poradnik, y, jak ściągnąć czy coś skoki dwa tysiące sześć. Na moim Discordzie dzisiaj widziałem, że ktoś wrzucił. Dlaczego ja mam robić poradnik znowu? Czy to jest wszędzie? Wystarczy wpisać na YouTubie, nie wiem, skoki narciarskie dwa tysiące sześć jak pobrać i macie. No po co tak w komentarzach też piszecie? No nie czaję na przykład tego. Co tam jeszcze y, często pytania, jakie padają w komentarzach. No teraz y, powiem wam szczerze, tak nie pamiętam za bardzo. Na pewno dużo pytań jeszcze pada odnośnie skoków dwa tysiące dwudziestego jeden z tym sterowaniem, no ale to co ja wam poradzę. Jak zrobicie wszystko tak jak ja w poradniku, no to wam to będzie działać po prostu. Jeżeli nie działa, no to musicie coś źle robić. Ktoś tam pisał, że mu się to przesuwa znowu, no to musi jakoś, nie wiem, to dopasować sobie, no ja już nie pomogę w takich rzeczach. Hmm. No i pewnie dużo ludzi myśli, że jak sobie tak ustawi, to już będzie wszystko na myszce robić, ale nie, to się nie steruje na myszce, tylko musimy jednocześnie wcisnąć ten klawisz, na którym sobie ustawiliśmy wybicie. Jednocześnie musimy wcisnąć z klawiszem myszki. No i wtedy on nam się wybije. Jak samą myszkę klikniemy, to się nam nie wybije. No, mnóstwo jest takich jakichś dziwnych komentarzy też. Nie pamiętam teraz, kiedyś sobie zrobię jakiś odcinek, <laughs> gdzie będę może czytał te najgłupsze komentarze, bo naprawdę jest sporo, sporo takich komentarzy głupich. Ale sporo jest też mądrych, fajnych, ciekawych. Albo na przykład zrobiłem ten poradnik, jak ustawić sterowanie w skokach w Ski Jumping dwa tysiące dwudziesty jeden, już mi się te wszystkie skoki pierniczą, tyle tego jest. No i po tym jak nagrałem ten poradnik, w następnym odcinku to w komentarzach: ej, zrób poradnik, <laughs> jak ustawić to na kompie. No kurczę, no bez kitu, żeby już wpisać. Ktoś nie umiał w YouTube, czy w Google, czy gdziekolwiek. To wyszuka normalnie. <laughs> Ej, trochę to info się przedłużę, tak wam powiem. Nie wiem, ile to już trwa. No ale w każdym razie wiecie, no. Trzy dni nie będzie filmików, no niestety. Jakoś wam to wy- wynagrodzę.
Jakimś live'em albo coś takiego. Mm, z Fine Ski Jumping pewnie sobie zrobimy live'a jeszcze, jak będzie live. No i pewnie jakoś niebawem będzie live ze Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia jeden, jak przejdziemy ten sezon oczywiście. To sobie odpalę live'a z multiplayera po raz pierwszy. No i zobaczymy, co na tym multiplayerze się tam dzieje. Ej, dobra, bo ja się w ogóle nawet na tych skokach nie skupiam, tak tylko se puszczam. Znaczy puszczam, no skaczę normalnie, ale... Mam tu jakieś rekordy zapisane? Znaczy się powtórki, tu powinien być, są, pow-, nie mam. <laughs> Dobra, jak widzicie pirat. Ale tam nie przejmujcie się. Dobra, to na tyle. I tak ten odcinek się przedłużył. No to trzy dni musicie wytrzymać bez filmików. Oglądajcie sobie, nie wiem, jakieś stare, bo jest tego dużo, naprawdę. No i co? Zapraszam do subika. <laughs> Nawet w odcinku informacyjnym muszę żebrać o subiki, przecież nie byłbym sobą, gdybym tak nie robił. No i do usłyszenia.